Wyobraźmy sobie człowieka, który robi rzeczy bardzo złe. Rzeczy, które jednoznacznie szufladkują go jako osobę, którą chcielibyśmy skazać na negatywną ocenę. Czy mielibyście odwagę na to, żeby poddać postawę tej osoby refleksji, żeby zbadać, co skierowało go do jego działań oraz jakie konsekwencje wywołał? Myślę, że to jest prawdziwa lekcja myślenia krytycznego i do takiego ćwiczenia intelektualnego właśnie Was zachęcam.
Robert Gliński, mający na swoim koncie takie filmy jak Kamienie na szaniec i Zieja, wraz z Figurantem na powrót mierzy się z tematyką historyczną. Pytanie brzmi, czy obranie agenta SB za głównego bohatera filmu jest cenne z punktu widzenia edukacji historycznej? No cóż, naturalnie, że tak. Aby obraz przeszłości był możliwie jak najbardziej złożony, warto ukazać punkt widzenia każdej ze stron. I to sprawia, że Figurant jest dobrym wstępem do omawiania na lekcjach historii istoty działania komunistycznej policji politycznej. Dotyczy to m.in. metody werbunku agentów, metod zastraszania i inwigilacji, sposobu obierania za cel jednostki bądź grupy, a także samej istoty relacji pomiędzy partią a SB. A na dodatek, nieco na przekór formalnej stronie filmu, uświadamia nam wszystkim, że historia niekoniecznie musi być czarno-biała.
Z jednej strony idealnie przedstawione to, jak wyglądało życie codzienne w latach 60., nie tylko z perspektywy wielkiej polityki, ale właśnie z drugiej, tej małej, codziennej walki, codziennej mrówczej pracy. Z jednej strony człowieka, który jest związany z aparatem represji, z drugiej strony z przedstawicielami Kościoła katolickiego, ale z trzeciej strony po prostu krakowskiej ulicy, tego codziennego życia, tej codziennej walki o lepszy byt, o to, żeby zapewnić jedzenie na stół dla siebie, dla swoich najbliższych, o to, żeby także nie zapomnieć o wartościach wyższych. Pamiętajmy, że życie kulturalne w latach 60. było pewnego rodzaju oazą, podczas której można było odciąć się od systemu komunistycznego, a także mieć na chwilę poczucie normalności. I właśnie to poczucie normalności, co ciekawe, najczęściej towarzyszy nam, oglądając ten film, kiedy jesteśmy przy scenach artystycznych. Wydaje się być dziwne, a jednak jak najbardziej rzeczywiste. Polecam serdecznie film, który pokaże naszym najmłodszym, naszym uczniom to, jak wyglądał system, który słusznie minął i żeby on nigdy już się w naszym kraju nie powtórzył.
Figurant będzie bardzo ciekawą propozycją także dla nauczycieli języka polskiego. Film ten wykorzystuje motyw jednostki uwikłanej w system totalitarny. Po seansie warto będzie zestawić postawę głównego bohatera z zachowaniem np. postaci literackich, choćby z roku 1984 George'a Orwella czy procesu Franza Kafki. Figurant jest ciekawą propozycją także dzięki swoim nawiązaniom tematycznym i wizualnym do polskiej szkoły filmowej oraz kina moralnego niepokoju. Serdecznie polecamy.